O nie! O co chodzi? Super złoczyńca? Jeszcze gorzej! Kagami? On nie potrzebuje twojego głosu. Inni członkowie mają lepszy gust od ciebie. Ha! Co ja gadam? Ty wcale nie masz gustu.
A skąd taki świetny humor?
Czujesz ten zapach, Natalii?
O nie, znowu będą pankejki?
Biedronko, Biedronko, Biedronko.
Wiedziałem, że mnie uratujesz, kropę... E, Biedronko. A ty...
Bykowite bzdury! Nie mogę marzyć o buzi buzi z miau miau! E, bo musimy, wiesz, uciekać do niebezpieczeństwa, a raczej od...
A mogę się najpierw ubrać?
Pewnie, e, skoro musi...
I co, ktoś miał takie marzenie? Hej, patrzcie, jestem ogórkiem! Woohoo!
Moje cudne Bobo.
Bobo gigancie, jestem władca ciem.
Faciem?
Nie żadnym faciem.
Miau, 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 miau.
Już ci trochę lepiej?
Możesz mnie zostawić w spokoju chociaż na sekundę? Kiki, jedz szybciej ten makaronik! Myślisz, że to jest dla mnie przyjemność? Wyobraź sobie, że od tysięcy lat jem to samo!
To?
Ty jadowita żmijo.